Pracuje za ciebie, czasami nawet w nocy. Twoja zmywarka dba o ciebie, a ty jak dbasz o nią? Używaj płynu do czyszczenia zmywarki Finish, który skutecznie usuwa tłuszcz i kamień, chroniąc przed awarią. Finish. Zaufaj ekspertom.
A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Znasz to? Objawy choroby to tylko czubek góry lodowej. Likwiduj także stan zapalny, biorąc Polopirynę Kompleks. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lays Oven Baked. Prosto z pieca. Bo pieczenie nadaje daniom niesamowity smak i chrupkość. A do tego mają pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu i są doskonale przyprawione. Efekt? Mmm, pyszne. Lays Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Kto dostarcza ten smak? Poznam was. Spotkajmy się przy jeżynowych krzewach albo przy soczystych malinach, które tworzą smak herbatek owocowych Herbapol. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol we współpracy z naturą.
Naczynia po wyjęciu ze zmywarki mogą nadal wyglądać na brudne. To osad z kamienia, który powstał w cyklu płukania. Pozbądź się problemu z płynem nabłyszczającym Finish, który przyspiesza schnięcie naczyń, zapewniając stuprocentowo lepsze efekty niż sam detergent. Finish. Zaufaj ekspertom.
Promocja! Oszczędź wodę ze zmywarką. Finish zawsze wybrać warto.
Like a Bosch.
Ty też kup zmywarkę Bosch objętą promocją. Zostaw opinię i odbierz premię do siedmiuset złotych w prezencie.
Osady z kamienia? Sięgnij po płyn nabłyszczający Finish. Naczynia czyste tak jak oczekujesz.
Za każdym wspaniałym chipsem Lays kryje się
wspaniały ziemniak.
Nawadniany odpowiedzialnie.
Z troską o ziemię.
Przez zaufanego rolnika. Lays. sto procent wysokiej jakości ziemniaków. Zrównoważona uprawa.
Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz Skyr z Piątnicy, no bo skąd? Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz Skyr z Piątnicy, no bo skąd?
Zna twoje sekrety. Twoja zmywarka dba o ciebie. A ty jak dbasz o nią? Używaj płynu do czyszczenia zmywarki Finish, który skutecznie usuwa tłuszcz i kamień, chroniąc przed awarią. Finish. Zaufaj ekspertom.
Przykre pamiątki po rodzinnej wyprawie na basen? Postaw na lek dostępny bez recepty. Brodacid. Prosty, bezbolesny sposób na pozbycie się kurzajek i brodawek. Odpowiedni od drugiego roku życia. Łatwy w aplikacji płyn, zawiera substancje czynne o ugruntowanym działaniu. Wybierz skuteczny lek na kurzajki.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Obawiasz się, że się nie domyło? Zamień twarde tabletki na innowacyjne kapsułki Finish Ultimate Plus, które rozpuszczają się szybciej i zapewniają naprawdę czyste naczynia. Finish. Najlepsze rezultaty zmywania.
Dziś mi się nie chce. Dziś mi się chce!
Moc witamin, magnez, a dodatkowo guarana i żeńszeń. Poczuj efekt Vigor Up i uwolnij energię.
Wiecie, co kobiecie nie wypada? Włosy. Zwłaszcza kiedy regularnie używa odżywki Biotebal Effect, którą można nakładać nie tylko na długości włosów, ale także na skórę głowy, dzięki czemu działa przeciw ich wypadaniu i pobudza do wzrostu baby hair, co potwierdzono badaniami. Lekka formuła nie obciąża włosów, więc nie musisz bać się ich przetłuszczenia. Produkty Biotebal Effect kupisz w drogeriach Rossmann.
Używaj płynu do czyszczenia zmywarki Finish, który skutecznie usuwa tłuszcz i kamień, chroniąc przed awarią.
Najlepsza zabawa to do upadłego. Ach, wy moje głodomorki!
Coś bym zjadła.
Najlepsze coś bym zjadła to serek homogenizowany.
Naturalny skład i ponadczasowy smak. Serek homogenizowany. Z Piątnicy, no bo skąd?
Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz Skyr z Piątnicy, no bo skąd?
Pyralgina, skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Przepłukiwanie zabiera czas. Z kapsułką Finish masz go więcej dla siebie. Przekonaj się sam.
Ty też kup zmywarkę Bosch objętą promocją. Zostaw opinię i odbierz premię do siedmiuset złotych w prezencie.
Za każdym wspaniałym chipsem Lays kryje się wspaniały smak.
Pyszne.
Oszczędź wodę ze zmywarką. Finish zawsze wybrać warto.
Like a Bosch.
Promocja!
Kup w Max Elektro zmywarkę Bosch o sześćset złotych taniej i odbierz zapas kapsułek Finish na sześć miesięcy. Tylko w Max Elektro.
Kto dostarcza ten smak? Poznam Was. Spotkajmy się na skraju lasu, przy jeżynowych krzewach albo w ogrodzie przy soczystych malinach, czy na słonecznej polanie wśród kwiatów dzikiej róży. Inspirują nas owoce natury, które tworzą smak herbatek owocowych Herbapol, dostarczając wyjątkowej przyjemności niezależnie od sytuacji czy sezonu, który właśnie oglądasz. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol we współpracy z naturą.
Za każdym wspaniałym chipsem Lays kryje się wspaniały smak.
Pyszne.
Przeziębienie?
Nie.
Grypa?
A-a.
Scorbolamid. Powiedz nie przeziębieniu i grypie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kim jest mój dostawca? Poznam Was. Kierunek łąki pełne ziół, pola z aromatyczną miętą, I rumianek. Herbatki ziołowe Herbapol. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol we współpracy z naturą.
A może lepiej wybrać skyr z Piątnicy? Z porządną porcją białka dla aktywnych. I smakowitymi kawałkami owoców. Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz skyr z Piątnicy, no bo skąd? Spróbuj też nowych smaków.
Ty też kup zmywarkę Bosch objętą promocją. Zostaw opinię i odbierz premię do siedmiuset złotych w prezencie.
Kup w Max Elektro zmywarkę Bosch o sześćset złotych taniej i odbierz zapas kapsułek Finish na sześć miesięcy. Tylko w Max Elektro.
Przepłukiwanie zabiera czas. Dzięki kapsułkom Finish masz go więcej dla bliskich. Przekonaj się sam.
Kup w Max Elektro zmywarkę Bosch o sześćset pięćdziesiąt złotych taniej i odbierz zapas kapsułek Finish na sześć miesięcy. Tylko w Max Elektro.
Słyszałaś o kosmetyku, który może stosować cała rodzina? Nawet twój maluszek? Żel do mycia dwa w jednym Eloderm to uniwersalny produkt dla całej rodziny. Do twarzy, ciała i włosów. Jest intensywnie nawilżający i delikatny, bo nie zawiera silnych detergentów, barwników i zapachów. Szukaj produktów Eloderm w Rossmannie oraz aptekach.
A może lepiej wybrać skyr z Piątnicy? Z porządną porcją białka dla aktywnych. Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz skyr z Piątnicy, no bo skąd? Spróbuj też nowych smaków.
Najlepsza zabawa to do upadłego. Ach, wy moje głodomorki!
Coś bym zjadła.
Najlepsze, coś bym zjadła, to serek homogenizowany. I z głodu nie padną, najwyżej ze zmęczenia. A to nawet i dobrze.
Naturalny skład i ponadczasowy smak. Serek homogenizowany z Piątnicy, no bo skąd? Spróbuj także deserowych smaków stracciatelli, ciasteczkowego i kokosowego.
Słyszałaś o kosmetyku, który może stosować cała rodzina? Nawet twój maluszek? Żel do mycia dwa w jednym Eloderm to uniwersalny produkt dla całej rodziny. Do twarzy, ciała i włosów. Jest intensywnie nawilżający i delikatny, bo nie zawiera silnych detergentów, barwników i zapachów. Dlatego cała gama produktów Eloderm jest polecana do skóry suchej i atopowej. Szukaj produktów Eloderm w Rossmannie oraz aptekach.
Uwaga! Idą! Zamień twarde tabletki na innowacyjne kapsułki Finish Ultimate Plus, które mają trzykrotną moc czyszczenia i zapewniają naprawdę czyste naczynia. Finish. Najlepsze rezultaty zmywania.
Kim jest mój dostawca? Poznam Was. Kierunek łąki pełne ziół, pola z aromatyczną miętą i rumianek aż po horyzont. Herbatki ziołowe Herbapol to dobro prosto z natury, które wspiera nas pozytywnie każdego dnia. Niezależnie z kim go dzielimy i jak go spędzamy. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol. We współpracy z naturą.
Znasz ten problem? Ja już o nim zapominam. Powiem Ci, co potrafi szampon Biotebal Effect. Przywraca siłę włosów na całej długości, pomaga zapuścić nowe baby hair i utrzymać skórę głowy w dobrej kondycji. Sprawdź, jak silne mogą być Twoje włosy. Linię Biotebal Effect znajdziesz w drogeriach Rossmann.
Mamo, swędzi.
Mam na to zaklęcie.
Pyrantelum Ovix.
Wybierz Pyrantelum Ovix, bo gdy twoje dziecko traci humor i apetyt, to mogą być owsiki. Pyrantelum Ovix to jedyny lek na owsiki dostępny bez recepty, a pełna kuracja to tylko dwie dawki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Pyrantelum Ovix! Owsiki znikajcie!
Przepłukiwanie zabiera czas. Dzięki kapsułkom Finish masz go więcej dla rodziny. Przekonaj się sam.
Za każdym wspaniałym chipsem Lays kryje się wspaniały smak.
Pyszne? Pyszne! Znowu niedomyte naczynia? To się zdarza, gdy używasz twardej tabletki do zmywarki. Dlatego zamień tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia, bez konieczności domywania.
Tada!
Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
Jako mama chciałabym, aby mój synek mógł cieszyć się powrotem do przedszkola jak najdłużej, dlatego wspieram jego odporność z Acidolac Junior. Wygodna forma misiotabletek zawiera jeden z głównych szczepów dziecięcego mikrobiomu. Dzięki Acidolac Junior jesień i powrót do przedszkola kojarzy nam się już tylko ze wspólnie spędzonym czasem i dobrą zabawą. Odwiedź najbliższą drogerię Rossmann i kup Acidolac Junior już dziś.
Dziś podejmujemy wyzwanie, aby zadbać o zdrowie tych najmłodszych. I właśnie dlatego powstał program edukacyjny Przedszkola bez owsików. Naszym celem jest pokazanie, że owsiki to nic strasznego i tak naprawdę mogą przydarzyć się każdemu. Edukujemy dzieci, w jaki sposób dbać o higienę rąk, a dla rodziców przygotowaliśmy szereg materiałów edukacyjnych, które w razie potrzeby wesprą ich w działaniu.
Więcej włosów na głowie? Odkąd suplementuję Biotebal Plus z aktywną debiotyną, mam więcej baby hair, tak samo jak dziewięć na dziesięć recenzentek Wizaż. Dbam o suplementację Biotebal Plus również jesienią, by nie martwić się, że czapka czy wiatr mogą negatywnie wpłynąć na kondycję moich włosów. Ty też wypróbuj mój sposób na wymarzone włosy z Biotebal Plus, dostępny w drogeriach Rossmann.
Po ojcu odziedziczyłem zawód. Miłość do motocykli.
Dołek w brodzie i sporą ilość testosteronu. Ale włosy sobie zachowam dzięki sile Loxon Max. Loxon Max to lek z substancją o klinicznie potwierdzonym działaniu. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich wzrost, nawet przy dziedzicznym wypadaniu włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dziś podejmujemy wyzwanie, aby zadbać o zdrowie tych najmłodszych. Edukujemy dzieci, w jaki sposób dbać o higienę rąk, a dla rodziców przygotowaliśmy szereg materiałów edukacyjnych, które w razie potrzeby wesprą ich w działaniu.
Uwaga! Idą! Zamień twarde tabletki na innowacyjne kapsułki Finish Ultimate Plus, które rozpuszczają się szybciej i zapewniają naprawdę czyste naczynia. Finish. Najlepsze rezultaty zmywania.
Promocja! Bosch i Finish współdziałają, świetnie czystość zapewniają.
Like a Bosch.
Ty też kup zmywarkę Bosch objętą promocją. Zostaw opinię i odbierz premię do siedmiuset złotych w prezencie.
Za każdym wspaniałym chipsem Lays kryje się wspaniały smak.
Mmm, pyszne.
Pomaga ci dobrze wypaść, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Twoja zmywarka dba o ciebie, a ty jak dbasz o nią? Używaj płynu do czyszczenia zmywarki Finish, który skutecznie usuwa tłuszcz i kamień, chroniąc przed awarią. Finish. Zaufaj ekspertom. Obawiasz się, że się nie domyło? Zamień twarde tabletki na innowacyjne kapsułki Finish Ultimate Plus, które mają trzykrotną moc czyszczenia i zapewniają naprawdę czyste naczynia. Finish. Najlepsze rezultaty zmywania. Zaufaj ekspertom i sięgnij po płyn nabłyszczający Finish. Jedyny rekomendowany przez producentów zmywarek.
Bosch i Finish współdziałają, świetnie czystość zapewniają.
Like a Bosch.
Promocja!
Kup w Max Elektro zmywarkę Bosch o sześćset pięćdziesiąt złotych taniej i odbierz zapas kapsułek Finish na sześć miesięcy tylko w Max Elektro.
Więcej włosów na głowie? Odkąd suplementuję Biotebal Plus z debiotyną, mam więcej baby hair, tak samo jak dziewięć na dziesięć recenzentek Visage. Suplementuję Biotebal Plus również jesienią, by nie martwić się, że czapka czy wiatr negatywnie wpłyną na moje włosy. Ty też wypróbuj mój sposób na wymarzone włosy z Biotebal Plus. Dostępny w drogeriach Rossmann.
Znowu niedomyte naczynia? To się zdarza, gdy używasz twardej tabletki do zmywarki. Dlatego zamień tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia, bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
A może lepiej wybrać skyr z Piątnicy? Z porządną porcją białka dla aktywnych.
I smakowitymi kawałkami owoców. Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz skyr z Piątnicy, no bo skąd? A może lepiej wybrać skyr z Piątnicy? Ze smakowitymi kawałkami owoców. Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz skyr z Piątnicy, no bo skąd? Spróbuj też nowych smaków.
Brodacid. Lek bez recepty odpowiedni od drugiego roku życia. Wybierz skuteczny lek na kurzajki.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Owsiki? Masz na to zaklęcie.
Pyrantelum ovi.
Jedyny lek na owsiki bez recepty. A kuracja to tylko dwie dawki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Owsiki? Masz na to zaklęcie.
Pyrantelum ovi.
Jedyny lek na owsiki bez recepty. A kuracja to tylko dwie dawki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lays Oven Baked prosto z pieca. Bo pieczenie oznacza doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Efekt? Mmm. Lays Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Pyszny serek homogenizowany stracciatella z kawałkami czekolady. Z Piątnicy, no bo skąd?